To się kameruje.
O, dzisiaj nikt nie betuje.
Czemu nikt nie lutuje?
Nie betuję.
A, nikt nie betuje, <laughs> no za dużo ludzi gra. Bo nie można jak się gra, nie?
Znaczy można, ale trzeba na siebie dać wina i przez
Można.
Aha.
to nikt nie betuje.
Dobra, pojechali.
To ja mogę easy.
Frank Sinatra.
O, Frank Sintara.
To co?
Nie no. Normalnie wali. Znaczy to nie jest jakiś team, co się często pokazuje i w ogóle to...
Szepczący łuk, naturka.
To jest Guild Leader Sunów.
Yy, naturka jest na Assassin Bootach, czyli jak ją złapiesz, to ona ni chuja nie spierdoli.
Build z internetu.
No.
Kurwa, ale fakt faktem mały ten power tu jest.
Idziemy w pięciu na górę, nie?
Mhm.
Tak.
Odpałka, jedzonko.
Jest, jest.
Fejera, fejera?
Spoko.
Dziękuję.
Fire ma Silensa?
Ja mam lipę.
Dostał potę?
Tego Sintary, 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 Sintary.
Ile z tyłu wszyscy depsa dostali.
Oni mają super lipę, mają super lipę.
Znaczy tego sworda.
Nasze Judy, nasze Judy na górze. Oni mają super lipę.
To.
Healer w ogóle se pada z tyłu.
Przybity, przybity ten sword.
Kijek między nami.
Oni w czwórkę są. Oni w piątkę.
Dobra, palę buty do przodu. A, dziewięć sekund, dobra, ciśniemy teraz jak najdalej, bo i tak nie przejmiemy.
Odpycham was od Tego healera, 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 healera. Cofam wam go. Healer, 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 healer. Ksądek, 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 ksądek.
Dam wam kulkę.
Dobra, Sintara padł.
Ludzie. Łuk, łuk, łuk,
Łuk na
Łuk patrzy.
łuk.
mnie. Nice.
Zb- zbierzcie to.
Tak, tak, dobra. Ja górę wezmę.
Wszystkie kapy? Ja wezmę środek.
Ta, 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 kapy, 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 kapy.
Tak, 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 tak.
Montuj się.
Ja się montuję, montuję się.
Wisiek się.
Montuję się.
Aha, dobra, dobra.
Patrz mi, patrzcie mi, czy gdzie idą.
Patrzymy. Na razie w namiocie są. Idą na dół, na dół, idą.
Do ciebie idę.
Dobra, dobra, ja to przejmę.
Dobra, przytrzymajmy, on niech kapuje.
Manę bym sobie trochę odre- odreagował. Żebyście jakiegoś połka nie, nie, nie brali przez chwilę.
Mhm.
Przejąłem. Możemy tutaj przy...
Nie, nie ma co, chodźcie na górę.
Fire spalił potę, Fire spalił potę, głupio.
To chodźmy na górę, chodźmy na górę. Chodźmy na górę.
A, cofnijmy się na high ground.
No.
Oni już nie mają czasu przejąć.
Pepnij się na lipę.
Ma, nam za dwa kliknie.
Obijajcie tego tanka.
Dostał bombę?
Ja potrzebuję jakiegoś silka.
O.
Okej. Dobra, gitara.
Nie, nie schodźmy, nie schodźmy.
Dobra, frajer.
Wejdźmy głęboko, wejdźmy głęboko i dajmy im się stakować na czołku.
Z maną trochę słabo. Lymhurs mi się odpalił już.
Jak co to pal klatę, jak nie masz many po prostu, bo to głównie pod manę jest ta klata.
Mhm, mhm. Tak jest.
Tanka, tanka, uwaga.
Łuk, łuk na górze, jest łuk na górze, dajcie ten łuk.
Kapy.
Healer z tyłu kloty mają.
Wy, wypycha, wypchał mnie tank w chuj.
Ja mam lipę.
Kaznom jest kula u ciebie?
No kurwa.
Ja wypycham łuk, ja wypycham łuk.
Ja mam lipę.
Sword zaraz dostanie bombę?
Nasze Judy, nasze Judy.
Nie masz, nie masz.
Dostał bombę? Fire'a?
Sword przebity.
Ja mam stan.
Fire, fire,
Fire się
Healer kula od tyłu.
fire
odpalił, fire.
Na mnie są...
wyjeżdża, fire.
Ja mam silensa, ja mam silensa.
Roshamul pada.
O chuj.
Ja też leżę.
Ale kurwa, długi silence.
Uciekaj, Filipsie. No.
Ale oni się stakują i my się stakujemy. Może ja wyciągnę tego Fallena lepiej.
Kurwa, też padnę.
No mo możesz, możesz, no.
I gram Merca pod tą kurwa... Pod tą śmieć... Pod tego śmieciowego silensa. O, to, postoisz chwilę.
A wy, a wy jedzonka nie
Od góry, od góry chodźmy, o, od góry, od góry
Schodzą,
zjedliście, Aglajs.
chodźmy.
schodzą, schodzą.
Aglajs Filsik, jedzonko.
Kapnę.
Kapuj.
Zdążysz?
Tak, zdążę. A nie, chyba nie.
No, chyba mamy wpis do dwadzieścia.
No.
Zdążyłem. Nie, nie
Nie.
Oni też nas puszczają głęboko.
zdążyłem.
Spróbujmy ich wybejtować.
No ja zaraz spróbuję Farewella spalić.
Ale tak, żeby poszli za nami po prostu na dół. Dajcie się obić i tutaj
Nie zejdzie na dół.
Ja sobie chuj.
na dole powalczymy. No bo tak to oni się, widzisz, jak oni fajnie grają, oni mega głęboko fajnie grają.
No czemu was na górze już nie ma?
Tanka.
Jeszcze nie ma.
Tank przybity?
Fire się odpalił? Silensa.
Nie biją, krąbią mnie.
Ja wypchałem łuk, ja wypchałem
Killera?
Stakowani strasznie jesteśmy.
całkowicie.
Tam przebity z hełmu?
Melak, melak. Kurwa, co jest?
Blida dostali z tyłu wszyscy.
Daję Fallena. Nie daję Fallena.
Fire'a macie między sobą. Nasze Judy, nasze Judy.
E, staki mają wszyscy. Healer leży, go, go, go.
Potrzebuję, potrzebuję.
Piję potę? Ja piję potę.
Proszę, daj, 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 daj.
Oni cofają, cofają już, cofają.
Sword, sword, sword.
Ale mele masz, uważaj.
Nie gońcie Franka, nie gońcie Franka.
Aglajsa muszę wyciągnąć.
Przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy.
Przejmuj, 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 Kazno. I ty Flisik dół przejmuj.
No.
Dobra, gitara.
Kurwa, zobaczcie na jakie życie, osiemdziesiąt dwa H P.
Dobrze, to nic. Mamy trzy kapy. Teraz tylko trzy.
Podchacz, ale mele tego tanka tutaj. Tanka u góry podchacz.
No już.
Kurwa, nie, ja nie chcę się teraz wyjebać. Masz mana poty w tym gościu. Nie zbierajcie mana potów, jakby co. Dla to niech, niech zbiera ten healer.
Zajebałem już.
Przytrzymajmy ich chwilę. To taki sam czołg.
Tak, ale ze, z, z intencją, że wyjdziemy na górę.
Szeroko, szeroko. Tak.
Na mnie będzie wchodził.
Blida z tyłu mają.
Uważaj, L M L, L M L, uważaj.
Tego fajera, fajera, fajera. Dobrze.
Ej, do, ej, do góry, do góry, chodźmy do góry.
Rozłożyłem staki na tył.
Do góry, do góry podejdźmy.
Swordy na mnie.
Proszę do góry, do góry.
Łuk się odpalił.
Spoko, spoko.
Filsik będzie miał lipę.
To ja już nie dojdę.
Nie, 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 dojdziesz, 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 dojdziesz. Wypchaj ich. Filsika, lecz Filsika.
Daję folena w tego czołka.
Nasze Judy? Dobrze, pięknie. Tego fajera, tanka.
Fire jest, fire jest, fire jest, fire, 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 fire.
Fajera macie, fajera macie, fajera, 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 fajera. Silensa ma, silensa ma.
Dobra, ja blinkuję do przodu.
Mie mieczyk, mieczyk, mieczyk.
Odcinam tanka, tank jest odcięty, dawajcie tanka jeszcze tutaj.
Łuk, łuk ma. A dobra, tanka, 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 tanka.
I łuk. Dobra. To jest tricap. Chodźcie, bo oni wejdą, oni tu wejdą na górę niepodleczeni.
Ładnie, ale.
O dobra.
Brawo.
Pięknie.
Co za typ?
Czekajcie, ej, nie wejtujmy, oni tu wejdą, oni tu wejdą.
Idziemy tam, gdzie oni.
Oni podejdą nieodleczeni.
Dawajcie.
Zobacz, idą nieodleczeni. Dawajcie, możemy na, na to zejść, co wy na to?
Cofają.
Nie, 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 nie.
Próbuję teraz tego czołga.
No oni są nieodleczeni.
Cofają, cofają. Parę buty na Dragonami.
To ale oni mają gówno gear. Te, te swordy mają tysiąc sto I P przepalone. To niecałe tysiąc sto. Swordy kapują.
Dobra, wola spali.
User joined your channel.
Łuk, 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 łuk.
Ej, łuk, łuk, łuk. Łuk, łuk.
User joined your channel.
Dobra. Dobra, spalił swapa, spalił swapa.
User left your channel.
Tego tanka, tanka, tanka. Dobra. I cofnijmy się, bo fire, fire spalił czapę, fire cza spalił czapę.
No ja spaliłem.
Chodzą na czołg.
Fire, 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 fire.
Silensa Fire'owi. Fire ma silensa, fire ma silensa.
Łuk, łuk, łuk. Ja
Staki
Łuk
mam silence
rozłożyłem.
nie może atakować, łuk nie może atakować.
chuj.
Nasze Judy, nasze
Ja
Daję folena.
Judy.
potrzebuję. Ja potrzebuję z
User
Nie mam folena.
tyłu.
joined your channel.
Jestem z tyłu.
Wiem, widzę.
Wypycha mi backlane. Backlane wypycha.
Dasz radę do tego...
Fajera, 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 fajera.
Miałem lipę z tyłu.
Ale ale musisz cofnąć.
Cofnij, cofnijcie wszyscy, cofnijcie wszyscy.
Proszę rzuć coś. Nie tu, nie tu, Filsik.
Wiem, mam.
Dobra, spalili firewalla.
Pff, kurwa, daję reset, weźcie ten reset wszyscy. Bo naprawdę nie mam... Nie mam jak, za dużo tego było.
Łuk, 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 łuk. Dobra, i teraz tanka. Dobra, on już nie ma swapa.
Kij spalił.
Ktoś to bombę?
Tanka, tanka.
Będziemy lipę, fuj.
Graveguarda spalili.
Ty T W to na łuk wala, nie na tanka.
Ej, Graveguarda spalił i możemy wejść deep.
Fire dostał blida.
Mieczyk, mieczyk obrywa, mieczyk obrywa, mieczyk obrywa, mieczyk obrywa.
Ja mam
Depsa z
User left your channel.
łuk na sobie.
dostali.
Miecz, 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 miecz.
I tank jeszcze z tyłu, tank się zapomniał, tank się zapomniał.
Tak, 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 tak.
Bije mnie Fire.
Dobrze, dobrze, dobrze. Łuk nie może atakować, łuk nie może atakować. Uwaga, ja rzucam Judy na nas, Judy na nas.
Tank, tank przebity z hełma.
Uważaj, Elemele.
Mam cię, ale reset tam leci, reset
Follow.
Dobra, stój,
tam leci.
Reset, reset.
stój, stój tam.
Kazu, uważaj.
Ja potrzebuję.
Ale... Kurwa, przeciął cię jeszcze. W kulę dostałeś idealnie.
Help me, help me, help me.
Ej, ej.
Mam cię, mam cię.
Do tyłu chodźcie.
Dobra, uciekniesz, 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 uciekniesz.
Raczej nie.
Uciekniesz, uciekniesz, trzymam ich, trzymam ich.
No, sidestepa to zajebałeś tak trochę.
Ej, ten Frank Sintara, Frank Sintara, Frank Sintara.
Ja go cisnę.
Obijajcie go, obijajcie go. Oni nie schodzą do nas, więc tylko możemy się trzymać.
Kurwa, recharge się.
Wypłać sobie przecież.
Kurwa.
A, mam cooldowna trochę na pocie dość długo. W razie W.
Mhm. Musimy ten, czekajcie.
Kurwa, jaka to chujowa kamera jest.
No. Nie chcemy ich obejść i od góry spróbować wejść?
Nie.
Mam.
Nie, nie ma czasu.
Fire się odpalił, Fire się odpalił, ale Silensa ma.
Misika próbuję bombić.
Rozłożyłem staki.
Fire'a macie między sobą, Fire'a, Fire'a, Fire'a.
Blida mają wóz wszyscy.
Fire na bombie?
Daję wam na czoka.
Fire prawie pada.
Fire umiera.
Ale dostajesz, ale dostajesz.
Biją mnie, biją mnie.
Pipotę, pipotę, pipotę. Ja przerywam łukowi.
Frank Sinatra, Franka, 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 Franka.
Aglaj spadasz.
Pomocy potrzebuję.
Przebity Frank. Blida dostał.
Ale ale padnie. Franka, Franka, Franka.
Dobrze. Kurwa, lecz mnie, lecz.
Żyje.
Łuk, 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 jeszcze łuk jest, łuk jest.
Aglaj spada.
Łuk, łuk, łuk. Nie, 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 nie.
I teraz tank, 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 teraz tank jest deep, too deep.
Poty, nie ma poty, nie ma poty.
Reset, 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 reset.
Dobrze, pięknie, mamy reset.
Nie! Kurwa.
Dobrze, Franka, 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 Franka. To jest trade, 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 trade.
Ja już setów nie mam. Biegnę.
Oni z tyłu lipę w chuj mają. Help me coś, help me coś.
Dobrze, mamy, mamy, mamy.
Please, please, please.
Nie podnosi mnie.
Tank, y, fajera, fajera. Hila, hila, hila.
Dawajcie, raszujcie ich, raszujcie ich.
Nie, łuk, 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 łuk. Wszyscy, dobra, wszyscy.
Kurwa.
Hadować?
Podnieście L M L, podnieście L M L.
Dobra, ja sam się podniosę.
Ten kij jeszcze między nami coś.
Tank jeszcze padnie, jak śmieć.
Tak, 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 potę spił.
Dobra, nie, on nie padnie.
E, Filsik leżysz prawie cały.
Ej, ej, punkt, punkt, szybko, punkt, punkt
Kapuj, kapuj!
Kapuj, kapuj.
teraz, punkt teraz, punkt.
Musisz przejmować.
Jest, kurwa, nie straszowałem się, zajebiście.
A co, nie miałeś seta?
Wiedział.
Już?
<laughs> Nie, to trzeci był.
O kurwa.
Spoko, zdążę.
Tego tanka, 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 tanka. On tu sam wyszedł. Fire się odpalił, fire się odpalił.
Sword, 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 sword.
A Glaze, ty masz, nie masz many, nie masz hapsów. Daję wam
Też nie mam.
Firebleeda dostał.
reset do tyłu. Nie daję.
Stakier rozłożyłem na czterech z tyłu.
Dobrze, wszyscy dostali bardzo mocno.
Fire, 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 fire.
Roshamul ma lipę.
Franka!
Stakier przebite z hełmu.
Mam silensa, mam silensa. Długi silence w chuj.
Tanka, tanka, tanka.
Ja nie mam mana ani
Filsik
Oni mają super lipę.
życie.
Bleeda dostał z dwóch.
Filsik, obracasz się, obracasz się. Filsik zabija wszystkich.
Mhm.
Zabija.
Ja potrzebuję z tyłu.
Fire na pocie.
Widzę.
Łuk jest po, po tym. Po klacie. Łuk jest po klacie.
Pat, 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 pat.
Daję wam Fallena w tempo z góry.
Nie pat, kurwa.
Padnie.
Jeszcze tanka, jeszcze tanka, jeszcze tanka, jeszcze tanka.
E, chase'ujecie, skapuję ten trzeci.
Dobra, nie, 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 nie.
Skapuję, skapuję, zdążę skapować chyba.
Ka skapuj, kapuj, jest piętnaście sekund.
Dawaj ten.
Za,
Chyba zdążę, no.
Tak zdążysz.
teraz będą mieć, będą mieć pięć punktów, będą mieć pięć punktów. Obronimy ten jeden, górę obrońmy i mamy to.
Idealnie.
Nice.
Cztery punkciki.
Zabijmy kogoś oby.
Albo obronić górę.
Ile wyjdą w ogóle? Chyba nie wyjdą już.
Nawet jak, ma, jak, nawet jak musicie paść, ale y, przerwać im, żeby nie kapnęli, to wygramy.
Czy nawet jeżeli kapną.
Znaczy no, i, i, ale mówię o samej góry, nie?
Musieliby dwa kapy zrobić do pierwszego. Aha.
No, dwa kapy muszę mieć, dokładnie.
Nie, już nie wychodzą.
Dobra, łatwo. Chyba.
No to kurwa pół na.